Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze i dzisiaj zmierzymy się znowu w duelach. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak widzicie, tabeli na razie nie ma, ponieważ kiedy to nagrywam, jest to e, niedziela e, i, i, i w tym akurat tygodniu, w którym to nagrywam, w dueli w ogóle nie grałem. Dlatego jak tej tabeli nie widzicie. E, na starcie oczywiście widzu chciałem cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, napisania jakiegoś komentarza, żeby e, napędzić ten kanał, podbijać statystyki i tak dalej. Lecimy po sześćset pięćdziesiąt subów do moich urodzin, które są trzynastego maja, także jeżeli możesz, to mi w tym pomóż, będę za to bardzo wdzięczny. Można również kanał wspierać e, poprzez opcję wspieraj na YouTubie, bądź donaty na Tipply. Czasami również robimy streamy, na które cię serdecznie zapraszam. No i dobra, e, od czego zaczynamy? Zaczynamy od e, Zawi zero dziewięć dziewięć z Polski, także e, witam cię bardzo serdecznie. Chłop ma dosyć wysokie elo, więc to raczej nie będzie <laughs> łatwe zadanie go pokonać. Jest to no move, także spoko. E, Jeżeli jakimś cudem to oglądasz, to oczywiście cię bardzo serdecznie pozdrawiam. E, dobra, jest to w Hiszpanii. Nie wiem, co to za flaga jest to, tak szczerze. To wiadomo, nie jest to Nigeria, bo paski są na odwrót. Pewnie to jest jakiejś prowincji flaga, ale nie wiem której. Niestety. E, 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 e. Cholera wie. Dobra, ale sądząc po klimacie spróbujmy jakąś Andaluzję bardziej dać. Może na południu, gdzieś koło Granady, Malagi, coś takiego. To wygląda taką bardziej ciepłą część Hiszpanii. Tak, to była Andaluzja. E, Conil de la Frontera. Także, e, także, także dobrze. Okej, okay. E, co mamy teraz? E, mi się wydaje, że... Czekaj, blachy masz tak, z dwóch stron masz włoskie tablice, w sensie niebieskie. We Włoszech takie można spotkać. Aczkolwiek, czy to na pewno są Włochy? No biedy tu nie ma, nie? Tak, ci też mają chyba dwustronne niebieskie, no to są raczej Włochy. Eee, <laughs> sądząc po klimacie, a damy tak mniej więcej po środku, bo to nie jest centralnie północ Italii. No nawet na południu było, niedaleko Cosenzy. Miasteczko Ce Cetraro. Cetra... Nie, Cetraro chyba to było wymówione. Z tego co wiem. Eee, dobra, e, Rua. Okej, okej. Okidoki. Alto Jacui. Eee, czekajcie, czy to nie jest czasem Brazylia? No, chyba Brazylia, nie? Tak, to jest chyba Brazylia. Eee, no dobra, nie będziemy tutaj ryzykować za bardzo, damy w tym obszarze i, i tyle. Chłop dał podobnie, było to na południu w Rio Grande do Sul, eee, w miasteczku Nao to, Naometok. Okej, ciekawa nazwa miejscowości. Właściwie miasteczka. Okej, okay, co teraz? Co teraz, co teraz, co teraz? Eee, no właśnie, co teraz? Dobre pytanie w sumie.
No bo mam kilka pomysłów w głowie. Mam kilka pomysłów i jednym z nich są Stany Zjednoczone, słuchajcie. Ale to chyba nie jest amerykański styl chatki, nie? Hmm, kurde, nie wiem. Przecież te drewniane słupy ele ele ten, elektryczne, no to by pasowało pod Stany, nie? Chociaż z drugiej strony może to być jakaś Finlandia bądź Szwecja też. Hmm. Hmm, hmm. Kurde, no mam problem. No takie mieszane lasy, to mi się kojarzy z takimi, kurde, Stanami trochę z jednej strony, ale też te drzewa zasłaniają, kurde. No samochód taki nijaki. Dobra, nie będziemy ryzykować, damy Szwecję, ale mam z tyłu głowy to, że to może być gdzieś w U S A. No, no, w Vermoncie to było, ja pierdzielę. Ajajaj. No nieźle. Tak czułem, kurde, że to mogą być Stany, nie? Ale ajajaj, te słupy jednak to dużo powiedziało. Okej. E, czy to jest Hiszpania? Chyba tak. To jest chyba Hiszpania. To bardziej bym te regiony dawał Hiszpanii. Zobaczmy. Eee, Okej, żyjemy jeszcze. Raczej i tak już nie wygram tego, no bo szanse są dosyć nikłe na to, ale zobaczymy. Eee, dobrze. Ukraina. Tylko gdzie? Hmm, dobre pytanie. Dobra, dajmy może po te, z tej części Dnipru. Znaczy Dniepru, nie Dnipru. Dobrze, to było przy Polsce praktycznie. Boroblaczyn. Okej, dobra. Eee, jesteśmy w Australii prawdopodobnie. Blachy macie białe. Okej. Eee, słupy. Czy są jakieś charakterystyczne słupy może? Czekaj, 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 czekaj. Eee, te słupy, z tego co poja-, z tego co pamiętam, one są na połud-, w południowej części Australii i północnej, tylko na północy są takie bardziej żeliwne, no plus to nie jest klimat północy. A ta, ale na południu chyba też takowe są, takie trapezowate słupy, że wiecie, że są coraz szersze im niżej, nie? No chyba, że tu też gdzieś można spotkać, nie wiem, nie wiem, może też można. Wow, Nowa Zelandia była. Okej, nie mam pytań. W ogóle dzi-, dziwna sprawa, no ale dobra. Chłop dał Hawaje, więc byłem bliżej. Eee, e, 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 e. Oj, oj, no dobra, no to mamy problem. Eee, Dumois. Okej, jest po, po francusku, gościu napisany raczej. Eee, e, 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 e. No to to by trochę sugerowało, że to jest Kanada i miałoby to sens. Eee, nawet byłbym skłonny dać te okolice. Chociaż nie wiem, czy to pod Ontario bardziej nie będzie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, spróbujmy tu. Ale to może być Ontario, wiecie? Gdzieś pod, o, gdzieś na przykład tutaj, albo tutaj. Te, te tutaj okolice, nie? Zobaczymy. Może będę kapkę bliżej. Ważne, żeby było chociaż o kilometr bliżej, bo chcę przeżyć. Dobrze! Wow! Co jest? Co jest? Co tu się stało? Ja. No jestem w szoku, nie? Jestem w szoku. Dobra, e, lecimy z grą numer dwa w takim razie. Zobaczymy, kto będzie teraz. A teraz jest Wikaren ze e, Szwecji, także witamy bardzo serdecznie. I lecimy z tematem. Ale ten klacz, kurde, to było coś, nie? W Kanadzie. Ja, ja, ja nie wiem, jak to się stało. <laughs> Jestem pod wrażeniem, nie? Fart jakich mało. Co to za w ogóle oznaczenia drogi są?
Jakieś dziwne. Znaczy, no bo to są Stany, wiadomo, ale pierwszy raz takie tablice widzę. Gdzie to może być? Ciekawa sprawa. Szkoda, że tamtego znaku nie widzę, bo on by dużo mi powiedział. E, no jest sucho. Mm, jest bardzo sucho. Mm, płasko dosyć. Dobra, damy może gdzieś jakieś Utah, coś takiego. No bo to będzie ten rewir, nie? Raczej Stanów. Ale takich znaków nigdy nie widziałem. Gdzie one są, kurde? Zaraz się dowiemy, gdzie one są. W którym stanie. Bo może to jest jakiś, jakiś jeden stan ma tylko takie e, znaki specyficzne. W Kansas, okej. Okay. Aha, bo to jest, no, oznaczenia są normalne. To może jakaś lo, jakieś lokalne oznaczenia są, nie wiem, z jakiegoś powodu. Może. Jak ktoś z was wie, to może dać znać w komentarzu. Eee, mm, mm, dobra. Tutaj nie wiem, co jest napisane. Oczywiście jest po hiszpańsku. A, macie żółte blachy. No dobra, dobra, dobra. No to, to, to nie ma co się gimnastykować za bardzo. Po prostu trzeba kliknąć w Kolumbię i, i tyle w temacie, nie? No, no. Niedaleko Manizales byliśmy, byłem znowu bliżej, także, yy, także bardzo fajnie to wygląda. Co teraz? Yy, b, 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 b. Kontrola graniczna. Psków. Psków jest tu chyba, nie? Właśnie tu jest Psków. Czyli jesteśmy gdzieś przy granicy z Estonią, wychodzi na to. Raczej. Albo Łotwą, no gdzieś tutaj. Gdzieś w tym tutaj ee, winklu musimy być. No, przy Estonii byliśmy. Gdów jest tutaj, okej, okej. Elegancko, słuchajcie. Znajomość cyrylicy oddaję. Dobrze. Mm, dobrze, dobrze. B, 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 acht. Yy, okej, to jest po français oczywiście. Eee, no dobra, jak Francja to Francja. Nie będziemy tu za bardzo kombinować. A damy Clermont może, tak dla odmiany. Okej, to było przy granicy z Włochami już, ale i tak to starczyło, żeby chłopa ograć, także G G. Szybka wygrana, dziękujemy bardzo. No i zaraz przechodzimy do gry numer trzy. A z kim będziemy rywalizować teraz? Zobaczymy. W ogóle mam tysiąc sto czterdzieści elo. No, idzie coraz lepiej, słuchajcie. Dobra. Lecimy z grą numer trzy i zmierzymy się teraz z Eyes on the Horizon z e, Germany, czyli oczywiście z Niemiec. Jest to N M P Z, więc będzie ciekawie na, na koniec odcinka. E, dobra, N M P Z mówicie. Wygląda to... Hmm, no właśnie, jak to wygląda? Dobre pytanie w sumie. E, ale czekaj. Czy to nie jest low kamera w ogóle? Nie wiem, dziwnie to wygląda. Damy Słowenię jakąś. Chociaż wiem, że w Słowenii nie ma zimy, ale... Ojoj, Japonia to była fakt... O Jezu. No to poleciałem. <laughs> Oj, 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 no to lipsa trochę. Dobra, co mamy tutaj? Obawiam się, że może szybko się skończyć. Słońce chyba jest tak bardziej... Tam jest, nie? Czyli... Hmm, to nie będzie jakiś Meksyk. Spróbujmy. Serio? Argentyna to była? Dobra, no to, no to sobie pograliśmy za długo, nie? Zostałem dosłownie z, z, dosłownie zeszmacony, że tak powiem. Aj, aj, oj. Dobra, nie było tematu z tą grą. Nie, te, tego nie było, słuchajcie.
Tego nie było, tyle, nie? No ale dobra, trzy gry rozegrane standardowo, także, hmm, także ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziłeś widzu czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, będę za to bardzo, bardzo wdzięczny. No i cóż, e, do usłyszenia w kolejnych filmach, cześć!